Witam się w kolejnym vlogu. Pomyślałam, że nagram Wam vlog y, z zabaweczkami. Co polecamy, bo ostatnio tak dużo pytań się pojawiło u mnie na Instagramie, co kupić możecie dla rocznego dzieciaczka, co się sprawdza już u rocznego i później przez dłuższy czas. Więc ja Wam w tym pierdzielniku zabawkowym pokażę, co u nas sprawdza się najbardziej. Bo często pytacie się o te zabawki, a ja nie mam totalnie na to głowy. Jakieś książeczki pokażemy, tak? Jest gówniane światło, gówniana pogoda, ale jakoś dam radę. I oczywiście nie obędzie się bez sprzątania, bo musimy tu posprzątać, kwiatki wymienić, bo z dekoracji... Z... A tu w ogóle patrzcie, z Oli Wesela kwiatki, doniczki, jak rosną.
Mama, mama.
Co, już zaczynamy od polecajek, tak? Pierwsza polecajka książeczka, pokaż okładkę. Pokaż co...
Bam, bam.
Tu mamy taki, mm, nie wiem co to jest, wysiew to jest napisane. Te encyklopedie, ta i ta o dinozaurach, tam jest bardzo dużo różnych, a tu nie widać jakie są? A tu macie. Naprawdę polecajka, bo są bardzo fajne ilustracje i naprawdę bardzo ciekawe są i dzieciaczki lubią oglądać, tak?
Mama.
Tutaj macie dużo rzeczy, że na przykład o Leon, pokaż gdzie zbierają winogronka. Tu i tu paczek zbierają, wiesz? I tu winko robią. <laughs> Fajna książka dla dzieci, nie? Gdzie pszczółka? Tu, a patrz, gdzie dziewczynka ugniata winogrona stópkami. Tu, tu, tu. A tu choinkę ubiera. Widzisz ty? O, kukurydza, patrz jak rośnie u nas była taka i też już, a tu jakieś inne są zboża, okej, ale widzisz tu kukurydza, więc bardzo fajna książeczka. Teraz przechodzimy do kolejnej polecajki, jakim są klocki magnetyczne. My mamy te z firmy Connectix, czy jakoś tak one są i naprawdę one są cudowne, dosyć dużo kosztują, ale będzie to zabawka na lata, bo i wy, rodzice, na pewno z chęcią się pobawicie tymi klockami. Powiem wam tak, już są trochę poniszczone, ale one są tylko porysowane, a myślę, że w tych takich tańszych to nie dość, że magnesy są słabsze, to i mogą pękać. I zobaczcie, my tutaj mamy naprawdę taki dosyć duży worek już tych klocków magnetycznych. Ale jak nie jesteście pewni, to my na przykład kupiliśmy swój pierwszy zestaw, taki najmniejszy jaki jest i przepadliśmy. Więc nie musicie wydawać, nie wiem, pięć stów na cały zestaw, tylko najlepiej sprawdzić, czy jednak waszym dzieciaczkom się sprawdzą te klocki, ale myślę, że już naprawdę Leon tym się bawił, myślę, że jak miał nawet no półtora roku na pewno to się tym bawił, a jak miał roczek, to możliwe, że już tam coś próbował i z Luneczką łączył klocki, głównie rozwalał, ale już, już one były w zabawie. Kolejna polecajka to jest oczywiście ten y, domek.
Tylko on się szybko rozładowuje. Jakiej to jest firmy w ogóle? Gdzie tu jest firma? O Jezu. Dobra, nie wiem, to jest grający domek. Piszcie w komentarzach, dziewczyny, bo wy na pewno się znacie lepiej na tych markach. I tu patrzcie, mamy dzwonek. Mamy historyjki.
Dzyń, dzyń. Jest ktoś w domu? Nie otwieraj. Nie wiesz komu.
Także tutaj mamy kaczuszkę, tu naprawdę jest bardzo dużo elementów. Tu się zmienia, że na przykład dźwięki po prostu nie, tu teraz wyłączyłam. I tutaj teraz widzicie same dźwięki, więc albo historyjki, albo takie dźwięki po prostu tych rzeczy, które tu są. I coraz tam Leon się pobawi. <laughs> Teraz na przykład przy prezentacji mu się zachciało bawić, tak? <gasps> No widzicie, Leon wam prezentuje. A gdzie jest kibelek? Gdzie się robi pupu? Pokaż kibelek w domku. Zobacz, tu jest. Otwórz. O! <laughs> Woda się spuściła? No i zobaczcie, tutaj jest y, jakiś dzidziuś, co śpi. Uwaga, robię demolkę. Dobra, podjęłam decyzję. Przestawiamy łóżeczko na tą ścianę. Z powrotem, tak jak było na początku. Zobaczymy, czy nie będę tego żałować, bo to jest taki ciąg zabawkowy, ale chcę mieć ładny widok z powrotem na piękne łóżeczko. E, od razu wam powiem, skąd jest e, dywan, bo o niego po prostu na Instagramie jest tyle pytań zawsze, że to po prostu się w głowie nie mieści. Dywan jest z Allegro. Wpiszcie dywan y, y, z drogą, beżowy, coś w tym stylu, na bank znajdziecie. Ja nie wiem, od jakiego to jest sprzedawcy dokładnie, ale wpiszecie na Allegro dywanik z drogą do pokoju dziecięcego, beżowy, to bez problemu znajdziecie. To jest ten chyba mniejszy niż większy. Dobra, odkurzamy i przestawiamy, tak? Chce Leon odkurzać? <laughs> Zróbmy tak, ja najpierw posprzątam, bo już zrobiłam demolkę i zaraz wrócimy do polecajek zabawkowych. Tak? Tak, tak? Yes! Czy jesteście gotowe? Posprzątałam. O, Jezu, konturówka została go. Trzy, dwa, jeden. Tu mi się nie podoba, bo jest ciemno. Jest taki śmietnik przez to, że jest ciemno, to trzeba jakąś lampkę jeszcze ogarnąć na ścianę czy coś. I tu jest, o Boże, ta ściana, te chmury. Mamo, musimy zrobić jeszcze tu chmury. Także tak się prezentuje tutaj Leona łóżeczko zostało tak jak ten, książeczki tu zostały. I powiem wam tak, że muszę część zabawek wynieść do stodoły, bo na przykład hmm, to już jest totalnie nieużywane. Tego też Leon praktycznie nie używa. Stodoły jeszcze trochę się bawią, ale tu jest za dużo tych zabawek. I zaraz wam pokażę wiertarki i ogólnie wszystko, co u nas się sprawdza, co wam szczerze polecam zabawkowego na dłużej i krócej.
E, I teraz najpiękniejsza ściana ever. Tęskniłam za tym widokiem. Te łóżeczko, te chmurki i tutaj jak zarąbiście, patrzcie, to, to, to jest not my vibe kolorowo. To jeszcze w miarę, ale jest za dużo rzeczy. I tu brakuje oświetlenia, jeszcze jakiś półeczek. Muszę pomyśleć i musimy na książeczki, czy nawet na jakieś zabawki, których nie używają i żeby po prostu je postawić wyżej i żeby mieli przestrzeń do zabawy, to tutaj musimy pomyśleć nad jakimiś półeczkami, bo naprawdę ta ściana jest mega goła i brakuje tutaj czegoś. Tak jak to. To, to, to jest ja pindole. Patrzcie, tak kadr. Cudownie. I tutaj jak ładnie wygląda ten bujaczek, nawet ten obdarty kaloryfer. I tutaj, proszę bardzo, tu wieczorem się zapali lampeczkę. Nie no, te kolory to ja, ja kocham po prostu. Tu wszystko tak idealnie, pięknie. Także <clears throat> uwaga, jestem nie za dobra w przebitki. Czas na przebitkę pokoju. A i powiem, że nawet tu jest fajnie, kredeczki, tak położyłam, co prawda to jest miska, ale no nie wiem jak inaczej. Tutaj tych misi, ja pindole, wszystkie kolorowe są schowane. Także uwaga, patrzcie, nareszcie będę mogła podziwiać, jak dzieci się bawią i wam nagrywać z oświetleniem na twarzy. Ale no tak, jak myśleliśmy o oświetleniu, to totalnie nie pomyśleliśmy, żeby zrobić oświetlenie jeszcze i na tamtej ścianie. Myśleliśmy, że te dwa kinkiety nam tutaj wystarczą, ale no niestety totalnie, tam jest tak ciemno, bo też w planach było, że tam gdzie jest Leona łóżeczko, to będzie szafa taka w zabudowę, więc tam nie byłoby potrzebne oświetlenie, ale i tak z naprzeciwka na ścianie jest potrzebne. U nas na przykład dopełniamy to lampkami, ale u dzieci nie mam takich, wiecie, komódek i ten, a zaraz te lampki to by latały, więc nie ma na to miejsca, yy, więc no musimy jakoś coś pomyśleć, no najwyżej w Ikei są takie jakieś różne, nie wiem, lampki i najwyżej kabel będzie na, nie wiem, nie wiem jak to Rafał, <laughs> jak. No trzeba coś, jakoś oświetlenie pomyśleć i może jakoś by się udało to zrobić bez, wiecie, robienia dziur w ścianach, bo to jest najgorsze, bo kabel poprowadzić to nie jest problem, ale to wiecie, dziura w, po całości by była. E, więc no, zapraszam na przegląd zabawek. Także słuchajcie, Yy, może zacznijmy od przepięknej lodówki. Na ten moment Wam jej nie polecam. Jak dla mnie to jest przepiękny, estetyczny mebel, ale jak na mebelek za pięć stów, jako podstawka na lampkę, no to nie bardzo. Ogólnie to tu trzymany jest taki śmietniczek, drzwiczki wkurzające są, bo się zamykają. Yy, nie wiem, może jak będą starsi, to lepiej to wykorzystają. Tu mam jakąś zamrażalkę, tu kostkarka do lodu jeszcze działa, czy już zepsuta? Nie, jeszcze działa. Jakieś guziczki, więc yy, no, taka, o. Tu mamy te klocki, które Wam już polecałam i one naprawdę są mega warte. Connectix chyba to jest firma i są różne wersje brokatowe. My mamy akurat kolory pastelowe, e, więc e, no, takie przepiękne klocki. Ja uwielbiam się nimi bawić, dzieci też. Mamy tu różne okienka, można budować wieżę i naprawdę dużo z tego możemy budować. Tu pod panią żyrafą od razu będę mówić, jak wam pokazuję, co jest skąd. To jest Zara Home, to jest Zara Home. Tu mamy nawilżacz Beava, proszę bardzo. I lampka nocna, całą noc ona się świeci, Night Bird. I ją się odpala tak, można ustalić poziom świecenia, kolor. Także to była najlepsza przy karmieniu i do tej pory ją mamy. Ona jest po prostu, całą noc się świeci, bo u nas nie ma, wiecie, światła na zewnątrz i hajcuje jedynie księżyc, więc by było czarno, czarno. Tu mamy tą żyrafę z H and M Home i tutaj pod spodem mamy klocki, ciuchcie z Ikei. Mega polecam. Już nie będę jej wyciągać, ale to jest po prostu jak wejdziecie sobie na Ikei stronę albo jak oglądaliście vloga, jak byliśmy w Warszawie w Ikei, to ja pokazywałam, że właśnie kupujemy. I naprawdę mega polecajka, nawet ile on się bawi, tam mamy tę ciuchcię na baterię, e, sobie przyjrzyjcie to, ale jak się zastanawiałyście kiedyś nad tą ciuchcią, to polecajka. Mamy nawet, e, kiedyś mama Rafała kupiła luneczce, jak miała nią pół roku, e, takie elementy i jakieś małe kółeczko po prostu ciuchci drewnianej, to to pasuje do siebie. Więc też mega, bo nie musicie mieć H I K i I K, tylko po prostu różne zestawy drewniane i tak mi się wydaje, że to będzie pasować. Dobrze, także tak. Tutaj mamy najnowsza rzecz, to jest taki dinozaur, on jest wpytę głośny, ale fajna zabaweczka. E, tutaj zakleiłam głośnik i on jest na baterię, ma pilota, że może chodzić sobie tak po prostu prosto, świecą mu się oczka i jak się naleje, tutaj jest miejsce na wodę, to on zieje parą wodną, więc też mega, ale naprawdę jest głośny. I on jest z firmy, czekajcie. O, tutaj jest z lampą, wam pokażę, Buki firma. I szukajcie na Allegro, bo czasami na stronach z zabawkami są za dwieście złotych, a my na przykład za sto czterdzieści kupiliśmy. Więc tu mam do niego pilot i się go jakby steruje i tutaj klika się, żeby wziął parą, a tu żeby szedł do przodu. Dobrze, a tutaj wszelkiego rodzaju klucze, narzędzia, śrubokręty. To akurat u nas jest hit, więc myślę, że u Was jest podobnie, jak macie chłopca.
I oczywiście to jest mega polecajka, to jest piła taka z Husqvarny. My też mamy taką dziadzia i tata y, prawdziwą, dlatego zdecydowaliśmy się na tą markę. Ale tak to wiem, że i różne inne są marki. Tutaj patrzcie, się odciąga. I tu klikamy tak, tak. Oj, teraz Wam nie pokażę, bo ona już się rozładowuje nam. Strasznie dużo baterii zżera i tu łańcuch się kręci. I powiem Wam, to co Leon z nią wyprawia, to ona działa perfekcyjnie. Trochę, jak widzicie, jest poobijana, ale naprawdę warta swojej ceny. Tu oczywiście widzimy ząbki Demon się dobrał. Bardzo fajna zabawka, jak planujecie na święta. I to jest chyba, nie wiem, od trzech lat albo więcej, ale Leon, powiem Wam, tak szybko załapał tutaj, że to i że nawet żeby ten łańcuch się kręcił, to trzeba wcisnąć i ten, i ten guzik, dwa. Ten najpierw, a potem ten. To mistrz po prostu, więc no mega polecajka. Teraz w męskim dziale zostajemy, więc mamy tak, tu mamy wiertarkę z Pepco za dwie dychy i ona kręci się tylko to. Mega tandetne, ale to jest i tak u nas hit i mega super. Tutaj mamy taką już profesjonalną, ona była w zestawie ze skrzynką, która nie wiadomo gdzie jest. I tutaj mam, patrzcie, taki akumulatorek, to się odłącza, także to jest tak profesjonalnie. I tu mamy po prostu baterię do wymiany. Też już no, szybko zżerają te zabawki baterie, więc no niestety. I tu mamy taką jakby Boscha, ale to jest firma, widzicie, tu jeszcze jest naklejka jakaś Klein, K I E N. I oni mają różnego typu zabawki, typu właśnie dorosłe, do, z dorosłego życia na zabaweczki zrobione, ale ona jest bardziej profesjonalna, bo tak, tu się kręci, patrzcie. Mamy światełko i ona tak wkręca i tu przestawiamy guzik, wciskamy i, i kręci się w drugą stronę. Tu mamy tempo wolniej, szybciej. Uuu. I tu jest jeszcze po środku? Okej, serio? Nie, dobra, to dwa. Tu mamy taki po prostu gadżet, kręci się. Więc e, tak, oczywiście tu mamy do wymiany. Oczywiście też nie wiem, gdzie są te rzeczy. A okej, mamy jeszcze taki ten i w zestawie no naprawdę bardzo dużo rzeczy tutaj było. To jest też z zestawu jakieś śrubki do wkręcania, ale ogólnie hitem największym i tak jest to e, wiertarka. Kolejnym hitem oczywiście są samochody i uluneczki też. Tutaj mamy takie samochody. Oczywiście nie wiem, gdzie jest reszta, gdzieś się walają, ale coraz je znajdujemy. To są takie drewniane samochodziki z firmy Tenderleaf. Cudo są. Czy jakaś podróż, czy co, naprawdę Leon się fantastycznie nimi bawi. Są super wykonane, trochę porysowane oczywiście, ale naprawdę są genialne. Tutaj się wysuwa, suwa. Cudo, mega polecajka. Tu na przykład mamy z kolei z Tenderleaf taki blender i on niestety, patrzcie, to, że jest plastik, to już jest połamane. Mimo to bardzo fajnie się tym dzieci bawią, ale jednak mogliby pomyśleć, żeby to jakoś inaczej zrobić. Tu się kręci, patrzcie, jaki dźwięk.
Więc to jest takie fajne. Tu mamy taki ekspres do kawy z Little Dutcha, ale on nie jest jakimś hitem, ale dzieci bawią się, robią kawki. Tutaj mamy kasę z Ikei, wy mi ją polecałyście w tamtym roku, ale powiem wam, że jestem trochę zawiedziona i dzieci raczej też, bo nie ma dźwięków. Ona jest po prostu jak taki duży kalkulator, więc yy, szczerze mówiąc kusi mnie z Pepco, taka jest teraz, chyba już na święta, za czterdzieści pięć złotych. O, Leon pokazuje wam swoje polecajki, tak? Która jest fajniejsza, powiedz, wiertarka? Tą bardziej wolisz? Tak? Co?
Nie.
Nie, nie działa? Działa. A no, zacięło się. Może już się rozładowuje, no. E, ogólnie też mega polecajka wszelkich rzeczy typu lekarzowe, bo to chyba każde dziecko lubi się bawić. Tu akurat mamy z Melissa Endo zestaw. I tu zobaczcie, mam w ogóle traktor jakiś z Temu, ale jest spoko. Tu już hak się odłamał, przyczepki nie da się doczepić, ale sam fakt, że traktor był nie wiem za ile, Antyna może napisze, bardzo tani, a jest w użytku, ma gumowe koła. To już Wam mówiłam, że to jest cudo, że możecie zamawiać w ciemno. To tak działa. Hop. Hop. Proszę bardzo i gałka. I tu mam jakieś posypki. Yy, I cudo jest, że wszystko ma swoje miejsce. I do, to mamy już ze trzy lata i się nic nie pogubiło.
Nie. Nie.
O, tutaj właśnie mamy te śruby, że można wiertarką. Tylko no po prostu to trzeba, ktoś musi trzymać, a ktoś wkręcać. Tylko ty masz nie tą końcówkę, wiesz? Kręcisz? A, poczekaj. No pokaż, jak wkręcasz. Już? O, proszę bardzo, nawet mm, wiertarką się wkręciło, tak?
Nie.
Teraz przechodzimy do tego działu. Toaletka to jest też mebelek, więc niestety, chociaż Luna czasami używa to jako mm, taki właśnie tam lusterko, ale na razie wstawiłam tu. No i zaprezentuj jojo. Zobaczcie, tu mamy z firmy, Boże, jaka to jest, Bruder chyba. Leon już wyłamał drzwi. To jest jeden wielki przypał, ale to jest Leon, on miał dziwny pomysł. Tu nam pies odgryzł od pompy na wodę, bo normalnie tu jest wąż strażacki. To jest takie mega długie, ale my odczepiliśmy to na razie, bo oni zaraz by to zgubili, w sensie Leon. I tak, tu mamy gigantyczny takie coś, nie wiem, drabina strażacka. Tu mamy pana strażaka, jakimś cudem jeszcze ma obie rękawice. I zobaczcie, tu mamy sygnał dźwiękowy, to było oddzielnie jakby tak wsadza się i zarąbiste, że to nie jest głośne. I tu mamy cztery różne dźwięki.
Nie.
Proszę bardzo. I naprawdę to wszystko jest wykonane fantastycznie. To jeszcze do kolekcji dokupiłam. Oczywiście to jest oddzielnie. Musicie zapłacić za tego gościa z trzy dychy.
Mama.
Miotłę Leon poleca, tak?
Tak.
Miotła z Lidla. Oczywiście kolo kosztuje, nie wiem, jakoś ja oddzielnie dokupowałam, bo stwierdziłam, że sam samochód bez ludzików to już nie jest taka fajna zabawka i jak i dokupiłam te ziomki, to lepiej się bawią. Trzymaj. I tutaj mamy też pana takiego ogrodnika. Oczywiście ten koleś miał też y, gaśnicę, ale ja ją gdzieś schowałam, żeby się nie pogubiła. Tutaj mamy w ogóle końcówkę od sikawki, od węża strażackiego, żeby doczepić. I tutaj w ogóle się wlewa wodę i tu się kręci tą pompą. Tu widać, jak woda sobie się pompuje i wtedy to sika. A tutaj zwija się wąż strażacki. Albo rozwija, nie wiem. Więc no naprawdę wypas jest ten wóz strażacki po byku drogi, ale to pewnie chodzi o fakt właśnie tej wody.
Tu.
O tak, Leon tutaj znalazł kawałek węża strażackiego, który się podłącza, bo to jest tu element, co jest jakby do pompy.
Tu.
No. Kolejna mega polecajka, oczywiście Lego Duplo, to to chyba jest klasyk. I Leon też jak miał roczek, to już się tym bawił, więc naprawdę Duplo, cudo. I w ogóle wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że Leon też fajnie się bawi dzidziusiem. Luna tak nie bardzo bawi się lalkami jeszcze. Ma jakieś, ja już jej kupiłam w miarę wcześnie. Yy, nie pamiętam jakiej to firmy, ale takie śmieszne dzidziusie, yy, malutkie. Nawet nie wiem, gdzie ten dzidziuś jest w sumie. Tutaj jest jakiś jeden takiej hiszpańskiej marki, to mama kiedyś Lunie kupiła z takim mięciutkim brzuszkiem. I zobaczcie, tutaj jest ten dzidziuś. Mama kupiła kiedyś w Lidlu takie łóżeczko, ale no tak niespecjalnie się tym bawił. Częściej wchodził do środka Leon i Luna. Nie żeby dzidziusiem się bawili, ale daj Leonek, bo zaraz to się zgubi. Tutaj przyczepię. Ale dzidziusie, no to, to, to żadna polecajka, po prostu mamy i są okej, tak? Leon powiedział, żebym... Ale ty brudny dziubek masz, musimy umyć, okej? Powiedział, żebym to nagrała, jaki tu jest wóz strażacki wysoki, tak? A wsadź tam do środka pana strażaka. O Jezu, jak idzie? Dosięgniesz? Pomóc? Boże, to jest, patrzcie, mojej wysokości prawie. O.
Miau, miau.
I w ogóle tutaj też jak się mocno to rozłoży, to są takie wsporniki, czy jak to się nazywa, i cztery są z każdej strony, więc no to naprawdę mega dopracowane. I tu mamy, patrzcie, operatora tego, tej, tej drabiny, dźwigu tego miejsce, żeby siedział. Jeszcze tutaj ostatnia polecajka z firmy Janot. To kiedyś Leon chyba dostał y, od mamy Rafała, od baby Małgosi. I to naprawdę też jest fajne, bo tu mamy śrubokręt w zestawie, młotek i tutaj można wbijać śrubki. To sobie jeździ, to fajne ma ciche kółka. Już, Leonek, już.
O i tutaj patrzcie, jakieś kolejne elementy, to z kolei z Little Dutch taka skrzynka, więc no my dużo tych różnych z narzędziami mamy, ale te drewniane na przykład ciężko się wkręca. O i tutaj z tego zestawu mamy też yy, taką jakby miarkę, to też Leon uwielbia. I też z tego zestawu z tym samochodem, o, z tego zestawu mamy też piłę i powiem Wam, że zanim kupiłam tą, to właśnie ta była czymś takim, co mi powiedziało, że Boże, trzeba mu kupić taką, bo on z tym chodził dzień w dzień, piłował wszystko, także naprawdę ten samochodzik drewniany jest mega polecajką dla wszystkich mam chłopców i możliwe, że nie tylko. Mm, także no, tak to wygląda u nas i głównie Leon z Luną teraz bawią się wszystkim razem. Tu mamy jeszcze taki telefonik, to też fajna zabawka z Zara Home, patrzcie, jakie też nie jest głośny, nie jest chamski. Tylko nie wiem, czy on jeszcze jest, bo to było na święta, taka edycja. Tutaj mamy taką e, latarkę z Zary Home i naprawdę ona też jest czaderska. Teraz widziałam, że jest wersja cicho telefon. Mamy taką wersję halloweenową. Widziałam, że różne tu są te. Widzia... Oczywiście tu nam już się pogubiły te wkładziki, ale to już się rozładowało. No jak to wszystko z bateriami, więc to też Leon ma niezłą zabawę i Luneczka z tej latarki. Tutaj patrzcie, jakiś młoteczek, także no u nas teraz rządzą i Leon, i Luna bawią się w naprawianie wszystkiego, więc wszelkiego rodzaju narzędzia. Niestety po moim sprzątaniu, jak widzicie, nic nie zostało. Jest jeden wielki syf ponownie w zabawkach, ale trudno. Ja już dziś nie mam sił na segregację. I tu patrzcie, kolejne jakieś domowe karcher. Więc no, mają tych zabawek dużo. I teraz zobaczcie, bajka zasłużona. Ja sobie też coś pooglądam. Kawka, ciacho. I można odpoczywać, tak? Nie dasz mi? No daj mi jedno. Ożeż ty. Także teraz po sprzątaniu, czyli ja się troszkę zmęczyłam. Także dajcie znać, czy podobał Wam się taki film, czy coś pomocnego było w tym filmie, jeżeli chodzi o zabawki, bo nieraz mnie prosiłyście o taki film, ale ja nie czuję się żadnym takim ekspertem, jeżeli chodzi o dział zabawkowy, więc po prostu polecam Wam to, co u nas się sprawdziło, a wiemy, że u każdego co innego się sprawdza. A jeszcze sobie przypomniałam, że na pewno będziecie pytać, więc jeszcze Wam y, dogram, skąd są łóżeczka. Łóżko jest z firmy Luletto. My chyba wybraliśmy model taki, one mogą być i na podłodze, mogą być wyższe, mogą być wyższe, mogą być bez tej barierki, więc tam macie dużo opcji, także sobie zapamiętajcie, bo często pytacie o łóżko. Luletto, l u l e t to.
Bujaczek czy polecamy? Polecam, ale strach o ręce, więc raczej tak dla dzieci w wieku właśnie już od dwóch lat. I wtedy Leonek tu se leży i w ogóle, więc bo też często pytacie o ten bujaczek. A Leona łóżeczko z Woodies i ono, jak widzicie, jest takie, ogólnie to jest słabej jakości, bo to jakaś sklejka i łatwo je połamać szczebelki pod materacykiem, ale tak to spoko, bo one może być tak, wiecie, tu materac był, jak Leon był malutki i to też Luna używała te łóżeczko, więc już po dwóch bobasach no jest zniszczony, ale można też zrobić tak, że to mm, się odczepia i jest niziutkie, więc to też trzeba będzie zrobić i po prostu wyciągamy jeszcze te szczebelki z tyłu i mamy takie prawdziwe, dorosłe, ale mini łóżeczko, że to jest góra łóżka i tutaj wiecie, jest główka, podusia i zostają takie nóżki. O, i tutaj się kończą i wtedy mamy takie nóżki, więc to jest naprawdę na lata łóżeczko i mimo beznadziejnej jakości, bo jest raczej niezbyt dobrej jakości, to polecamy. Naprawdę fajne łóżeczko i tak w miarę cenowo jest ok. I w ogóle co też fajne, to tutaj jak Luna ulewa bardzo dużo, to czekajcie, o tu jest. To tutaj, patrzcie, z Woodies też dokupiłam taki klin, żeby główka była wyżej, więc to się podkłada pod materac. Materac też mamy z Woodies i wtedy, wiecie, główka jest wyżej, więc w razie ulewania, nie wiem, czy to jest dobre i w ogóle, ale u nas się to sprawdziło. Ja też to podkładam często, jak dzieci mają katarek, żeby po prostu główka była wyżej. Więc nie ma, że poduszki się układa czy coś, tylko po prostu jak dla noworodków na przykład. I jeśli od noworodka już śpią, bo u nas od pół roku Luna i Leon spali w tym dużym łóżeczku, wcześniej była dostawka i po prostu tutaj pod materacyk podkładaliśmy ten klin taki i dzieciaczki sobie spały i lepiej to wszystko, wiecie, przy chorobie czy przy ulewaniu. Te szafki są z Ikei, nie pamiętam nazwy, ale jak wejdziecie, to jest zazwyczaj właśnie takie przechowywanie na zabawki dziecięce. To nie mam pojęcia, to jest ze śmietnika półka odzyskana, znaleziona w Warszawie. Także chyba już wszystko pokazałam. W międzyczasie przyszła mi paczuszka i tu będą zabawki drewniane, więc jak mamy tutaj odcinek o zabawkach, to otwórzmy sobie razem. Yy, nie wiem jeszcze, czy polecam, ale się okaże. Także w ogóle, bo to są, yy, napisała do mnie firma. Yy, jaka to jest firma? Boże, nie widać, bo jest zaklejone. Yy, czy chcę, czy mogą mi wysłać paczuszkę? No to jest z zabawkami dla dzieci. Ja zazwyczaj zawsze chcę. Jeżeli jest coś naprawdę takiego, co nigdy w życiu bym nie zamówiła, no to ja się nie zgadzam, no bo no bo nie lubię pokazywać czegoś, czego bym ja nawet sobie nie zamówiła. O, mamy tutaj... O Jezu, kwiatki to są. Patrzcie.
Dobra, zobaczcie, tutaj macie markę. Podejrzyjmy sobie. Ja otworzę to na TikToka i zaraz do Was wracam i dam Leonkowi, niech się pobawi. Już otworzyliśmy i zobaczcie, tu mamy taką przecudną przeplotkę. I w zestawie mamy tak sznureczek jeden i pewnie nie wiem, czy to się dokupuje. Takie kolejne kolorki, ale zobaczcie, jak to jest estetycznie zapakowane. Ta y, małpka była w takim kartoniku i tu zobaczcie, jakie są guziczki. Także jak chcecie komuś na prezent, to na pewno dla y, rocznego dziecka już będzie to fajne takie do zabawy, żeby tak sobie przeplatać. I patrzcie, tu mamy sznureczek i oj, w sensie może przesadziłam dla rocznego, nie wiem, ale dla Luneczki na pewno to się spodoba. I mamy tu sznureczek i sobie przeplatamy.
Mama.
Przepiękne, jakie ładne kolory w ogóle są. Tutaj mamy, patrzcie, też takiego pieska i do tego była kreda. Tutaj mamy takie pudełeczko z kredą, więc też mamy do rysowania. Oni, widziałam też na stronie, mają takie piękne kwiatki drewniane, przepiękne. Luna uwielbia takie różne rzeczy i drewniane wazoniki. Mega to jest ładne. I co tu jeszcze?
Ja, ja.
I tutaj trzeba przeczytać, co oni tu wysłali nam za... A, patrzcie, o, to Luna będzie zachwycona. Specjalne zadanie. Masz przed sobą przeplotkę, teraz czas na kreatywne wyzwanie. I tutaj mamy wzór, żeby zrobić taki na małpce. Cudo. Mega ładne.
Mamo. Bum, bum.
Dobra, i zobaczcie, na razie nie mam gdzie tego wsadzić, ale jak to ładnie by estetycznie tutaj wyglądało w tych kolorach. Muszę pomyśleć, gdzie wsadzę to, ale przepiękne.